Cześć, witam Was na kanale Piłkarskie Pewniaki. Na początku proszę Was o zostawienie subskrypcji oraz łapki w górę. Dla Was to dosłownie sekunda, a mi to bardzo pomoże. Jeszcze przed startem oferta dla nowych użytkowników. Warunki tej oferty powitalnej są banalnie proste. Jest to zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych dla nowych graczy. Czyli jeśli ktoś z Was puści swój pierwszy kupon i go przegra, to dostanie zwrot środków na swoje konto depozytowane i może je od razu wypłacić. Nie trzeba nimi obracać, bo są to prawdziwe środki. Aby maksymalnie wykorzystać tę ofertę powitalną, należy zagrać swój pierwszy zakład za pięćdziesiąt siedem złotych. Jeśli nie wejdzie, to bukmacher zwróci Wam pieniądze. To jest naprawdę jedna z najlepszych ofert powitalnych na rynku. Pamiętajcie, aby wpisywać kod pewne pięćdziesiąt. Jeżeli tego nie zrobicie i zarejestrujecie się po prostu ze strony Betclica, to jeżeli po prostu przegracie pięćdziesiąt złotych, to te pieniądze nie zostaną Wam zwrócone. A tutaj macie ciekawą ofertę z opcją, że pieniądze zostaną Wam zwrócone. Nie przedłużając, przechodzimy do dzisiejszych typów. A więc tak, na dzisiaj przygotowałem dla Was dubla. W pierwszym zdarzeniu typuję, że Anglia wygra w pojedynku z Polską. Kurs na to zdarzenie to jeden trzydzieści pięć. Jak sami wiecie, w tym spotkaniu zabraknie Roberta Lewandowskiego, czyli najważniejszego zawodnika w naszej kadrze. Uważam, że brak takiej osobowości mocno odbije się na stylu naszej kadry. Dodatkowo pod znakiem zapytania stoi występ Grzegorza Krychowiaka. Uważam, że Polska nie ma za dużych szans w tym meczu. Anglicy grają u siebie i nawet remis byłby tutaj sensacją. Niestety uważam, że na taki wynik nas nie stać i po prostu Polska przegra to spotkanie. W drugim zdarzeniu typuję wygraną Francji w meczu z Bośnią i Hercegowiną. Kurs na to zdarzenie to jeden trzydzieści dziewięć. Ten kurs jest tutaj wyższy z uwagi na to, że Francja zremisowała chociażby z Ukrainą. Oni potrzebują teraz punktów i muszą wygrać to spotkanie. Bośnia i Hercegowina to nie jest za dobra kadra, a Francuzi, a Francuzi mają napakowany zespół gwiazd. Potrzebują punktów i powinni wygrać to spotkanie. Kurs łączny na tym kuponie to jeden osiemdziesiąt osiem. Ja gram w nim za tysiąc złotych, a do wygrania mam tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery złote. Także naprawdę mam o co grać. Miejmy nadzieję, że szczęście nam dopisze i ten kupon nam siądzie. Zdarzenia w tym kuponie są w miarę ciekawe i powinny bez większych problemów nam siąść. No i standardowo w filmie mam dla Was konkurs. Wytypuj dokładny wynik spotkania oraz minutę pierwszej bramki w meczu Polski z Anglią. Osoba, która będzie najbliżej, wygrywa pięćdziesiąt złotych na typowanie w Betclic. Oczywiście komentarze edytowane nie będą brane pod uwagę. Warunkiem wzięcia udziału w konkursie jest zostawiona łapka w górę pod tym filmem, dołączenie do naszej grupy Piłkarskie Pewniaki na Facebooku oraz subskrypcja naszego kanału YouTube. W tym materiale to już wszystko. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Zachęcam Was także do odwiedzin naszej grupy Piłkarskie Pewniaki na Facebooku. Jeszcze tak pokrótce na temat niewypłaconych bonusów. One już niebawem zostaną wypłacone i myślę, że to zrobimy do końca tygodnia. Od tego materiału ja jestem nowym prowadzącym tego kanału i postaram się wszystkiego jak najlepiej dopilnować. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych filmach. Cześć!